Widzę, widzę ciebie.
Tutaj ktoś jest?
Jedz, jedz.
No tu jeszcze więcej, tu jeszcze, tu jeszcze, jest jeszcze więcej. O Jezu, dobra, dałem mu tą siekierę z fire aspektem.
Właśnie, bo ta siekiera jest przy O P. One diamond, one diamond.
Masz ten, Gdzie, gdzie?
No, nie, właśnie mówię, że jeszcze jeden diament chodziło mi.
A, dobra. Jezus! O, o, dobra. Prawie ten, prawie, prawie creeper wybuchł.
Dobra, złoto kolejne widzę. W T F!
Przeżyjemy, przeżyjemy.
E, e, masz węgiel?
Um, no nie kopałem za bardzo.
E, Lewek, czekaj, ja ci tr-, trzymaj to.
Tutaj jest.
I to. Tu leży. Wykop węgiel i to przepal.
Masz, masz tego, masz, masz tego, masz yy, nić.
To co?
Masz nić, tam yy, rzuciłem.
A, widzę, widzę, widzę. No to, to, to przepala, ja tu pobiegam jeszcze, bo widzę kolejne źródło lawy. I chyba to jest poszerzenie tej kopalni.
Dobra, y, ja wykopię trochę tego. dziesięć. No dobra, to trochę przesadziłem.
Ja mam na ośmiu.
Są piętnaście.
I nie zmieniam.
Jezu, jak mnie naprawdę creeper zabije. To będzie źle.
O, taka duża powierzchnia lawy, a tu diamentów nie widzę.
W ogóle, jeden diament tam był tylko. I to w kanionie.
Mam
A w kanionie wszystko jest widoczne praktycznie.
My potrzebujemy jeszcze jednego diamenta, no no. Ale nie ma tu nic.
Dobra, i tak na razie jest na chill, bo nikogo nie ma.
Tu się leje lawa, tu się wszystko leje.
Znowu spadki F P S-ów. Znaczy nie, że moje F P S-y spadają, bo mam dużo, ale tak, tak wygląda, jakby spadało.
Ja miałem czterdzieści tam w tym miejscu.
Czekaj, ile?
czterdzieści.
Czy ja tak nie mam, Jezu Chryste.
Tylko że ja gram teraz ciągle na sześćdziesięciu, bo inaczej mi O B S laguje. W syncu muszę grać. Pamiętaj, żeby tarczę sprawdzić, czy nie jest zepsuta, bo na przykład ja muszę naprawić. Znaczy...
O, no, no ja mam na połowie, ja mam na połowie.
Ja mam pomarańczowy pasek.
E, masz ten crafting?
Mm, mam drewno.
A ile?
Już składę. pięćdziesiąt jeszcze.
O to, dobra, dobra, już myślałem, że musimy iść na górę.
Chcesz tarczę ci zrobić?
No, no dobra, trochę, trochę przepalę.
To chodź, chodź tutaj. Ode mnie, rzuciłem tarczę.
O, patrz jak wyglądam, ej.
<laughs> Super, teraz nikt się nie podbije. Czy coś?
No, z obydwu stron nawet. Znaczy ja chcę tą tarczę tak na wszelki wypadek zostawię. Jak mi się ta, ta zepsuje.
No bo mi zaraz pęknie.
E, jakoś.
Yy, czy ile masz jabłek? Złotych.
E, ile mam czego?
Złotych.
E, złotych? E, tutaj, tutaj są zostawione.
Ale ile masz złotych o, jabłek ogółem? Wiesz, bo ja... Okej, okay, bo musimy się podzielić.
E, dwa, dwa, dwa.
To zaraz ci rzucę. Trzymaj, trzymaj.
Ja się dziwię, czemu tak spokojnie jest. Naprawdę. Ja myślałem, że U H C to kurde, że każdy będzie na siebie po prostu atakował cię. A tu tak...
Może grają bezpiecznie wszyscy.
No.
My tak normalnie gramy, moim zdaniem.
Takie survival, no.
Kurde, ja chcę ten jeden diament, proszę. Minecraft. Kopmy się tu i niech będzie. Chodź, musimy to rozkopać, bo potrzebuję jeden diament i my mamy protection jeden na zbrojach.
Ej, właśnie, właśnie. E,
Lapisu nie mamy. Masz lapis?
e, ten. E, lapis nie mam. A nie mamy przecież e, stołu do zaklęcia, do zaklinania.
No, jakbyśmy mieli ten, no diament jeden, to byśmy mieli.
A, a może ten, może ten, e, kowadło.
Po co nam kowadło?
Może to się, nie wiem w sumie. Zapomniałem, że to nie daje zaklęć.
<laughs>
Ja myślę, ja, ja pomyliłem się. To tylko pomyłka.
Dobra, wywalone, robię dwa miecze. Diamentowe. Chodź tu.
No, jestem.
Od biedy... Yy, wziąłem to mięso ogółem, nie całe, masz tu jeszcze te, z tego.
Okej. Okay. Ten jest dobry.
Od biedy mogliśmy zrobić te yy, buty i byłby achievement i każdy by widział ten <laughs> achievement. I tobie też bym dał te buty i razem byśmy mieli achievement.
Ale czy? Tam, znaczy ja bym, ja bym najlepiej, kurde, poszedł, po, poszedł sobie zbudować domek albo nie wiem.
<laughs> Najlepiej.
Albo może miód zdobyć, mo, może użyć yy, ten netherowej.
Yy, wychodzimy. Jezu, jeszcze jest pięćset na pięćset ten border. sześćset prawie.
To długo.
To jest tysiąc lat możemy nie wiem co robić. Już ja tu wy...
Nie wiem,
na... ja mogę nakupić tu całą diamentową zbroję dla nas.
no w sumie, znaczy z naszym, ten, z naszym lakiem to niezbyt.
Ja spróbuję, idę kopać. Bo co mamy teraz robić? A, fajny gravel, no super. So, idę się kopać i gravel.
Jeszcze byśmy mogli kogoś polować tam na kogoś.
Mm, no to idziemy na górę?
Nie wiem, ja bym poszedł sobie.
No to dawaj.
To chodź, chodź ten, chodź. Poszukajmy jakiegoś, o Jezu, spadki F P S-ów. Czemu dopiero mają to osiągnięcie?
Czekaj, pająk, pająk, pająk.
Chodź, oni tu nie wyjdą.
Ja chcę go zabić.
Okej, to zabij go. Ja już pójdę na...
Ile? Cztery nici mam. Genialnie.
Eee, dobra, widzę, widzę najwyższy punkt to jest dwadzieścia osiem. No niezbyt dobrze. O Jezus, strzela typ. Gdzie on jest?
Masz flint?
Czekaj.
Siema.
Siema. Dobrze nam idzie.
Jak tam?
Dobrze.
No dobrze, ba bardzo dobrze nawet.
Yy, gdzie jest ten flint? Tu. Ma... Ten to ma tu.
Ty.
Pióra. Mam sześć strzał. Pogu.
Po co mi kość?
Nie wiem, wrzuciłem po prostu. Dobra, dawaj, wykopuję się do góry i musimy pofarmić flinta.
No dobra, już
Robisz schodki, czy w górę po prostu?
nie wiem, zależy jak chcesz.
Dobra, w górę po prostu. Bo to jedę z twoim tunelem.
Teraz będzie.
Daj tak bija do każdego?
Znaczy ja bym teraz poszedł na górę, ja bym teraz na, na górę poszedł. Tam zrobić ten, tą wieżę. Albo mówię, bo i tak jesteśmy ustawieni, to po, popolować się kogoś.
No jeśli oni nie siedzą w kopalniach ciągle, jakby nie patrzę, bo my trzy razy już chodziliśmy do kopalni na dół.
No bo nie mamy co robić, z nikim się jeszcze nie biliśmy w ogóle.
No ta. Ale border jest nadal wielki.
Ani razu.
Nie mów nie.
Po co bo ja sobie poczekamy? E.
Cholera, kuszę mogliśmy zrobić. Bo kusza chyba jest tańsza. Byśmy mieli po dwie.
Kusza nie wiem ile. Kusza. Mi się wydaje, że tam trzy.
Dobra, ja jezioro jest nad nami, woda.
Super.
My jesteśmy mniej więcej w tym samym miejscu co ten.
Ja nie mam, a ja nie mam wody akurat.
Będziesz miał.
A, dobra. <laughs>
Yy, tak. Idziemy na zero zero.
Chyba? No dobra.
Mm, a masz gravel?
Gravel... nie.
Co czekaj, wykopmy trochę, żebym mógł sobie potem strzały zrobić. Sześć potrzebuję. Gravel, bo mam sześć piórek.
Ale to, to, ja wykopię tego. Ja ci wykopię trochę drewna. A tam spoko.
Właśnie, drewno się przyda, też wykopię, bo to jest fajny, szybki budulec.
O Jezu, niech, to, niech, niech ten border, border szybciej idzie. Że tu wieki po, to zbierał jak to jest pięćset, a tam ten border miał osiemset, no to nie wiem.
Ta, ta.
No to, to gdzieś do, do dwudziestej to będzie.
<laughs>
Znaczy ja tak podejrzewam, no ale...
Wiesz, mi się nagra dopiero pięćdziesiąt, pięćdziesiąt trzy minuty.
Dopiero.
To ty, dobra.
O Jezu. A to, no to nawet nie jest trzysta bloków. Gdzieś, no nie jest chyba.
Dobra, idziemy, idziemy na górę po prostu, jolo.
To gdzieś dwieście bloków tylko. No albo będzie tak, że każdy się spotka w jednym miejscu.
Do tego idziemy na zero zero.
Yy, nie, yy, ominęliśmy zero zero, nie. Tu. <laughs> Tu. I tam.
Ja, ja bym normalnie sobie ten, ja bym sobie, mówię, zrobił tą wieżę i bym sobie tam po prostu siedział i nic nie robił.
No to zrobimy.
No, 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 no bo i tak mówię, praktycznie każdy nic nie robi. Bym zrobił to samo. O, bagno!
Yy, czekaj. Chyba zero zero jest na jakiejś polanie. Czy mamy czterysta kratek w tamtą stronę jeszcze, jakbyś nie patrzył. Yy, portal, portal!
Ej, ty, w ogóle ten Fire Axe jest dobry, Jezus.
Portal!
Złoto, złoto! Ten Fire Axe jest dobry nawet, bo ten, bo przecież możesz mieć pieprzone miętko od razu. Ty.
A faktycznie, nie. To co ma ciekawego? Nic, nic, zapalniczka.
Coś? Pokaż. Steel Torch. Ej, dobra, bierzemy, bierzemy tego, bierzemy pszczoły do nas.
Za co, za co, za,
One, one
za skórę? Nie wiem, skóra może się przydać jakoś.
A.
Już nie wiem, gini. Hmm.
To ja wezmę ten z tego Silk Torcha, bo może się przyda.
Czekaj, ja zrobię nam jeszcze po dwa gapy.
Albo,
Znaczy nie wiem, czy to są gapy w końcu.
no, albo byśmy mogli tak, użyć tego. Pszczół jako, jako broni może. Za daleko od pszczół jesteśmy.
Hmm. Jezu, mam tyle tego. Dobra, dawaj, chodź, chodź, idziemy. Trzymaj. Ile masz jabłek?
Yy, pięć, pięć.
Nie, daj jedno, misklikowałem. Dobra, teraz jest git.
Ja bym jeszcze trochę te, tego liści, liści, liści pozbierał.
Ja mam dwa staki coś, plus dużo... Dwa staki desek, powiem starczy, nie będziemy wbijać nas tam jak wyżej się da. Jak zobaczymy, że ktoś będzie iść wyżej, to też. Od biedy możemy pod siebie wylać wodę. Czekaj, bo mam iść ten na zero zero. Minęliśmy zero zero. Jest tu zero. I teraz w tamtym kierunku, chodź.
Okej.
Pod naszą budowę wylej wodę, bo jest szansa, że oni jej nie zniszczą. Po prostu. I będziemy mogli spadnąć na wszelki wypadek szybko. My mamy jeszcze trzysta bloków tam.
No to mówię, długo sobie będziemy chodzić.
Jezu, tu klinuje się. Nie, tutaj trochę bardziej.
A, tam i tak się nie podejmują za bardzo.
Dobra, on wygrywa naprawdę.
Idziesz, idziesz.
O, góra.
Góra. Wywalone w górę. Musimy ją obejść. Ech. Jeszcze tylko dwieście kratek do przodu i będziemy na zero zero. Ej, co my będziemy robić przez pół godziny? A może pójdę się zrobić siku?
No nie wiem, nie wiem. Będziemy, kurde, robić fa farmę.
Ta, automatyczna farma trzciny go.
No dobra, już pasuje, pasuje. Może nie wiem, zrobimy wieżę Eiffla albo co?
No ja, ja jestem typem survivalowca, więc <laughs> farmy to dla mnie git.
Wieżę Eiffla, wieżę Eiffla z liści może.
<laughs>
Mamy, mamy ich dużo, naprawdę, naprawdę dużo. O, gdzie ty?
Ta.
Oj.
Do przodu.
Liście tylko zbieram.
Masz hitboxy włączone?
A dobra, widzę, widzę.
Jabłko kolejne, X D. Masz o hitboxy włączone czy nie? Bo to ważne.
Ja co mam? Ja co mam?
Hitboxy. F trzy plus B.
Mam.
Bo to, no nie, nie tak.
A to!
Wiesz, bo to jest ważne, bo zobaczymy z kilometra y, tego gracza.
F, F.
Co jest?
Jakie?
Co to się wygenerowało? <laughs>
Pokaż. Co to jest?
Nie, no ta góra tam.
Ja nie widzę, bo ja, a ja mam ten czanki.
To czekaj, musimy podejść. Ja mam osiem, więc na styk to widzę.
O, ja, o! Jezu, narrator mi się włączył.
<laughs> Też spadłem. Odbiłem się od drzewa.
Ja chciałem włączyć taki box, a mi się narrator włączył. Co jest? Czekaj, muszę narra... Muszę narratora włączyć. Jezus, nie gadaj mi.
F trzy T?
Y, co?
Nie. Nie wiem. A ja mogę game mode zmienić. <laughs> Chcesz enchanting? <laughs> Nie no. Widzisz, widzisz te góry?
Nie widzę, bo... A znaczy widzę coś, jakieś drzewa widzę. Idę zobaczyć.
Ej, tu coś się zbudowało.
Gdzie?
Tam. A, bo ty masz mały renderisa, to będę twoimi oczami.
O, o, co to jest? Co to jest za fajna góra? Ale fajne to.
E, ale przed nami tutaj, chodź, chodź, chodź. Tam jest ten z liści.
Co to jest? Czy to jest liść? Serio?
Tak, tu coś zbudował.
Dobra, idziemy.
Czekaj, czekaj, e, kordy.
O, widzę kogoś, widzę kogoś, widzę kogoś.
Gdzie, gdzie, gdzie?
Na, na wieży, na wieży jest.
Dobra, musimy powoli podejść.
Masz, masz zapalniczkę? Masz zapalniczkę? Podpalimy to.
Mam, mam.
Dobra. Mam nadzieję, że łuku nie mają. Czemu te liście są różowe?
Co? <laughs> Co? Jakie różowe?
Znaczy u mnie na teksturpaku są różowe. Ci zaraz to wyślę. Dobra. Pod. <laughs>
Nie ma, nie ma łuku. <laughs>
Co to za set jest?
Tu Majek.
No, ale co to za set?
Żelazny enchantowany. O, ma enchanting!
No, no. A, <laughs> paliłeś się.
Cicho! Nie było tego. Tu jest kolejny! Ja pierdzielę. Oni są głupi. Oni nam też ktoś podest zrobił. To my siedzieliśmy długo w kopalni.
No tam jest, i to też są. Dobra, to chodź, to chodź, też zbudujemy sobie.
Ej, bo on się spali.
Nie mam trochę... Czy masz strzały?
Nie, bo się...
Strzały masz.
Ja mam cztery.
Dobry jest.
Ach.
Zestrzel go jakoś.
Ja sobie grabę po farmie. Patrz na to! O, mam.
Czekaj, on strzela, on strzela. My trzeba, y, trzeba go zestrzelić. Łatwo jest.
Ja farmę...
Oni tam jakieś...
Flint.
Ten, oni tam jakąś ten, oni tam jakąś kurde... Jak, jakieś, jakąś cywilizację tam robią. Tam.
<laughs> Skyblocka robią.
Tam.
Myślałem, że nikt nie będzie tak grał, bo to jest taka beznadziejna taktyka, szczerze mówiąc.
No dobra, to, to border nas zabije.
Bije mnie ciągle.
Mówię. Dobra, to mówię. Najlepiej, najłatwiej go zestrzelić. O nie. Chmury są. Ej, gdzie on jest? Gdzie on jest? A dobra jest.
Jest, jest tam dalej. Jezu, nie strasz, żeby...
Oni mają chyba, oni mają już bloków chyba. Tylko te tam parę różowych liści zostało.
Znaczy nie, Duma ja rozumiem, bo on został sam w teamie, no to rozumiem, że tak, ale... I obok?
Znaczy, ej, ty, ale my może będziemy normalnie robić sobie mosty i będziemy, kurde, walczyć. Tak normalnie, będziemy sobie mosty robić i będziemy...
Mm, ja na razie chcę ogarnąć sobie strzały.
To jest normalnie Skyblock, kurde, walki, Skyblock walki normalnie. No to już nawet U H C nie jest.
To jest Skyblock Wars.
Więcej liści sobie pozbieram. No to ja, ja, ja już na górę.
Yy, czekaj, ja kończę strzały. Mam dwadzieścia siedem strzał.
Ciekawe, ciekawe co u innych. trzydzieści cztery jabłka.
Trzymaj. Do życia. Na, uży na resztę użycia.
No patrz, tam jakąś wyspę tam robią.
Żeby...
Ej, patrz na to, oni tam naprawdę jakąś wyspę.
No ja wiem, ja nie wiem, co oni wypra wyprawiają. Ej, ja bym jeszcze nie szedł do góry.
No, lepiej, nie? W sumie. Mamy jeszcze trochę do wylutowania, ale nie wiem, co to robić tak naprawdę, praktycznie. Możemy tego, Dum Dumeja e, przestrzelić.
O nie. Chyba zdradził nas trochę.
Ja zbieram po tobie liście, których nie zebrałeś. Halo?
E, co? Eee, yy,
Znaczy nie, po prostu mi się coś ścięło.
Okej, dobra.
A tu jest ten gravel, co mi zniknął. Dobra.
Ja chyba idę do tego typa. Nie wiem.
Jakiego? Czekaj, czekaj, czekaj na mnie. Tylko z flinta ogarnę. I idziemy.
Albo nie wiem. Albo będziemy się z, z tymi typami tam bić. Jeśli przyjdą.
Mm, czekaj, bo ja robię ten. Strzały kolejne cztery.
Jedzenia, dobra, mamy naprawdę, mamy, mamy cały market jedzenia.
E, masz jednego gravela?
Eee, nie.
Okej, dobra. Bo ja mam jeszcze jedno pióro.
Będziemy mieli cały market.
Jaka ta brzoza jest duża. Ej, bo pod nim to jest zero zero?
Eee, piętnaście. To co robimy z tym typem?
Szukamy zero zero. Pierw.
Znaczy on może, on ma łuk przecież. Jak będziemy budować ten, to może, może zawsze jest.
Jezu, te, on jest na beznadziejnym zero zero, on będzie musiał przechodzić. Oni są chyba na zero zero. Tam jeszcze sto kratek trzeba iść.
No to będziemy obok niej. No, będziemy obok, ten, obok nich będziemy mieli. Dobra, zostawiam go. On chyba nie wie, że granica do niego przyjdzie.
<laughs> Hej.
Strzela z łuku.
Nie, on chyba trzyma tylko ten łuk. Ale on, Jezu, ja na jego miejscu nie marnował strzał, bo on na pewno dużo jakoś nie ma tych strzał.
Zależy.
Gdzie tu jest gravelu? Idę kopać gravel. <laughs> Elo. Nie, potrzebuję jednego flinta jeszcze.
Albo może, gdzie możemy iść? Gdzie jest to zero zero?
zero zero jest chyba na tą platformą taką wielką.
Jak to tam jest, to tam jest! Liście, liście, widzę! Różowe liście! Tutaj jest!
Faktycznie, fakt.
Dobra, mam go, mam go, bierz go, bierz go. Spam, spam, spam go, spam to. E, to jest po, po tutaj, szybko.
<laughs> Zbieram strzały po Dumajku.
Jest po nich. Różowe, różowe liście, różowe liście, dobra. Dobra, masz go, masz go. To spal to, spal to, spal to. On ma tego, nie ma.
Mm, nie miałem na slocie zapalniczki.
E, dobra, nie patrzy.
Nie pytaj! <laughs> Kto pytał?
O, ma lawę, ma lawę, on ma lawę, on ma lawę. A ten Dumaj tam patrzy. To nieźle ma.
No nie.
Hmm. To kwestia taka, ja dalej gravel farmię, okej? <laughs>
O, mało. To prawda, my jesteśmy...
O, mam.
O, Steverman dostał, Steverman dostał.
A kto to jest tam u góry?
Się buduje. No to jest ten, y, poponiek.
Okej, dobra. On jest dobry.
Jeszcze... Jeszcze nie ma jak za- w nas y, strzela. Co się dzieje?
Czemu przyznać?
Dobra, mówię. Poczekajmy, aż każdy się dobuduje i, i będą walki. Będziemy po prostu walczyć na tych bridge'ach i tyle. Co za typ.
Wiesz, jeśli będziemy ciągle na dole, szczerze, i wszyscy pójdą na górę, to mamy przewagę.
Co
Uważaj, żeby cię nie strącił. Ja bym go zostawił, wywalony w niego. On nie jest na zero zero dalej.
Dobra, dobra, dobra. Dobra, tylko jak mówię. Jak każdy będzie się budował.
Bo nie, nie będziemy ryzykować się wpchać do niego do góry, bo nas zestrzeli, zrzuci czy coś w tym stylu. Bo to będzie głupia śmierć.
Mówię, mamy taką przewagę.
No właśnie. Jezu, nie skacz.
Co on robi?
No tu jakieś strzały są. Nie wiem, ja idę je zebrać.
Naprawdę, metro... my możemy metropolię zrobić.
Taka strzał mam.
To mamy tyle czasu. czasu. O, jest czterysta! Okej. Co ten typ robi? On lawę ciągle puszcza.
I tak, fire resistki wpływamy w lawę. <laughs> Nie no. Ale Dumajka by przydało się zabić szczerze, bardzo. Bo on ma enchantowany ten, to znaczy, że ma enchanting w sobie.
Dobra, to może raszujemy na jego, nie jest za wysoko.
Mhm, ale no ona zrzuci, to nie... Właśnie to jest taka...
Ale mamy tego, on, on, ale on ten nie, nie dosięgnie yy, lawą.
Nie, możemy spróbować jakoś do niego podejść.
I tego, tego typa zostawmy, on będzie łatwiejszy.
A, on na pewno będzie łatwiejszy. A, ym, takie coś? I do góry. O, dzięki za strzałę.
<laughs> Dobra. Pudło, on tylko traci strzałę. Jeśli on nie ma zapalniczki, to jest naprawdę słabo u niego. Ja buduję bardziej zabezpieczone, bo może się zwalić. Ale masz problem, masz problem.
Heh.
A! Się zablokowałem. On daje mi strzałę. Ile ma tych strzał?
Nie wiem.
Ale zaraz mi się skończą, bo nie będzie mieć więcej niż pół staka.
O, balej, patrz, patrz, ile lawy wypuścił. Patrz.
To.
Ten, ten, ten poniek i patrz ile tego.
Dobra, wywalone w niego. Idziemy po, po Dumaja.
Ty, ale no, Paweł trochę razy, bo oni tam nic nie robią. O.
Ja się spalę. Ja pierdzielę.
Co?
Skoczył na mnie, tego się nie spodziewałem.
Jestem sam, smutny.
Mogę się do ciebie tepnąć? Znaczy, komendę mogę. Ja pierdzielę.
Czy ty zginąłeś?
Dostałem dwa hity, zanim się zorientowałem, że na mnie skoczył. Dumajek zginął?
Przyjemnie. Ale no. Zabiłem go.
Tepam się do ciebie.
To nie.
Eee, jaki ty masz?
Ej, ej, mam głowy, co robią głowy? Co robią głowy?
Eee, zjedz je. Regenerację, znaczy to zostaw je.
O, dobra.
Iter ogólnie. <laughs>
Jezu, zanim się zauważyłem, że on skoczył na mnie, dostałem z siekiery i potem z miecza.
O, mam łuk, mam łuk.
Była dobra taktyka.
Jezu, będę musiał spalić jakoś. Ej, mam dwie swoje głowy, co jest?
Jedna jest, nadaje się do jedzenia, druga nie.